No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj z kawusią i z Waszym ukochanym denkiem. Pytacie mnie często, czy będzie denko, no i słuchajcie, udało mi się coś nazbierać. Nie jest tego za dużo, ale postanowiłam, że nie będę robiła takich ogromnych filmów, jeśli chodzi o denko, tylko po prostu będę przychodziła z takimi normalnymi ilościami, ale może częściej, dlatego że nie chce mi się też gromadzić takich wielkich toreb, powiem Wam szczerze. Znalazłam tutaj taką fajną torbę z Glossy Boxa, która jest po prostu idealna na takie pierdołki, także zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, taka pogoda to kawusia jest must have. Zresztą kiedy kawa nie jest e, obowiązkiem, <laughs> zawsze jest obowiązkiem. E, Ok, przejdźmy do pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz to mm, coś cudownego, coś, co Wam już polecałam. Pojawiało się to też w ulubieńcach miesiąca, już teraz nie pamiętam którego. Natomiast bardzo fajny żel, do którego chętnie wrócę, kiedy będę miała okazję. Niestety można go kupić tylko w Polsce. Nie wiem, czy w internecie też się znajdzie, ale wiecie, jeśli chodzi o żele pod prysznic, no to takich rzeczy w internecie nie kupuję oczywiście, bo tutaj też mamy wystarczająco dużo propozycji. Ten żel jest po prostu fantastyczny. Przepięknie pachnie. Bardzo lubię jego zapach. Jest taki niesamowicie elegancki. Już teraz nawet zapomniałam. Jest taki elegancki i świeży, uzależniający. I sama ta formuła olejkowa jest też niesamowicie przyjemna, bo to nie jest taki typowy żel pod prysznic, tylko raczej olejkowy żel pod prysznic, właśnie bursztynowy, jak to na Jantar przystało, i też z pompką, co było bardzo wygodne. Powiem Wam, że mój narzeczony też chętnie po niego sięgał, dlatego dosyć szybko go zużyliśmy, ale na pewno, na pewno pojawią się u mnie kolejne butelki, gdy tylko będę miała okazję po niego sięgnąć. Coś, co zużyłam wczoraj, słuchajcie, ta maska od L'Oréal, o której też Wam wspominałam, maska z kwasem glikolowym i na jakiś czas ją odstawiłam, bo jakoś testowałam coś innego i tak sobie myślałam, kurczę, te moje włosy są jakieś takie nijakie ostatnio, niby dobrze wyglądają, ale czegoś im brak. No i wróciłam do tej maski, miałam tylko na raz czy na dwa razy i powiem Wam, że kupię ją znowu chyba dzisiaj, bo ona bardzo ładnie wygładza włosy, szczególnie po kilku razach, jak ją troszkę częściej poużywacie, oczywiście nie za każdym myciem, ale ta maska po takim dłuższym stosowaniu jeszcze bardziej sprawia, że te włosy są takie mięsiste i tak mi się wydaje, że to rzeczywiście wtedy dopiero zaczyna działać, zaczyna, zaczynamy widzieć efekty. Także ta maska z kwasem glikolowym jak najbardziej polecajka. Zużyłam też taki baby żel, powiedzmy Bambino, czyli ogromny sentyment, słuchajcie, bo to jest chyba ta marka, która właśnie produkuje te żółte szampony z kaczuszką. Wydaje mi się, że one jeszcze są na półkach, w polskich drogeriach. W każdym razie jak byłam na urlopie, to chciałam coś delikatnego, coś takiego um, po prostu przyjemnego, nie, nie jakiegoś intensywnego też. No i wleciał um, Bambino, słuchajcie, kremowy żel pod prysznic, hiperdelikatny. On ma e, ciekawy zapach, taki, wiecie co? Taki właśnie bejbusiowy trochę, olejkowy trochę, także jest całkiem przyjemny i bardzo fajnie mi się naprawdę używało tego żelu, bo mm, tym bardziej jak byłam opalona, to on sprawiał, że ta skóra była taka jeszcze bardziej zadbana i y, na długo też mi dosyć starczał. Balsam od Mixa, balsam, który jakoś opornie mi szedł, muszę przyznać, chociaż ja bardzo lubię y, markę Mixa, ale przez to, że on nie miał zapachu, to jakoś ciężko mi się go um, zużywało. Ja to jestem taka typowa kobieta, która lubi, jak coś ładnie pachnie, no ale chciałam też coś bardzo nawilżającego. To też była wersja z pantenolem i chciałam spróbować i też wiedziałam, że to pachnieć prawdopodobnie nie będzie, zresztą tu pewnie gdzieś to jest napisane też, że jest bezzapachowy, ale w pewnym momencie mnie to troszeczkę denerwowało. Co nie zmienia faktu, że on bardzo dobrze nawilża skórę. Fajnie się też wchłania, bo nie lubię, nie lubię balsamów, które zostają na tym ciele i trzeba smarować, smarować, słuchajcie, żeby to się wchłonęło. I w tym przypadku tak nie było. On się dość ładnie wchłaniał, nie był tłusty, nie był jakiś taki, że za chwilę go nie było, także zostawał na tej skórze, rzeczywiście to nawilżenie było widoczne. Ulubieniec i teraz używam czegoś innego, używam teraz innego olejku do włosów, bo to będzie olejek. No i już tęsknię za tym, muszę Wam przyznać. Gliss Kur, nie, Schwarzkopf Gliss po prostu. Myślałam, że to się nazywa Gliss Kur, ale właśnie ta seria Gliss, ja już wielokrotnie mówiłam Wam o tym olejku. Uwielbiam go za, za zapach i za konsystencję, bo konsystencja jest dość zbita, ale nie jest jakoś jeszcze tragicznie przytłuszczająca, chociaż tutaj radziłabym uważać z ilością, ale powiem Wam, że to jest ma- mała buteleczka, starcza na długo i rzeczywiście po tym widać jakieś efekty na włosach. Te włosy są rzeczywiście um, wypielęgnowane. Ja nie powiedziałabym, że um, odbudowuję tutaj w stu procentach końcówki włosów i um, chroni na sto procent przed uszkodzeniami, bo tak myślę, że żaden z olejków nie działa, ale rzeczywiście tutaj widać to i w jakichś osiemdziesięciu do siedemdziesięciu procentach widać jakieś działanie i naprawdę włosy są takie mięciutkie po nim i przepięknie pachną. Ja go uwielbiam też właśnie za zapach, bo nawet nakładam go już na takie wy-, wystylizowane włosy, czy wyprostowane, czy po prostu wysuszone tylko. Zawsze nakładam sobie odrobinkę, żeby jeszcze podkreślić ten blask i wydobyć taką miękkość tych włosu, tych włosów i zdecydowanie też, żeby podkreślić zapach, który utrzymuje się naprawdę bardzo, bardzo długo.
Moi drodzy, krem, krem z Avene, bardzo też fajny krem, delikatny, pięknie nawilżający, po którym też widać, że skóra jest w ryzach. Nazywa się Cleanance, mam nadzieję, że dobrze to czytam. Taka malutka pojemność, ale dosyć, dosyć wydajna. I ja używałam tego kremu na urlopie i on bardzo fajnie mi się na urlopie też sprawdzał, bo nie był ciężki, ale porządnie nawilżający i bardzo taki bezpieczny. Stąd mogłam go używać pod makijaż, na noc często też go używałam. Naprawdę bardzo fajny krem. Ja w ogóle Avene uwielbiam. To jest bardzo niedoceniona według mnie marka, o której za rzadko się mówi. Mam tutaj coś z Dove, antyperspirant z Dove i ja lubię Dove. Najczęściej kupuję, powiem Wam, Dove, ale raczej w formie kulki. Wersja siedemdziesiąt dwie godziny. I tu muszę Wam zaznaczyć, że te siedemdziesiąt dwie godziny zawsze sprawdzam, czy jest gdzieś to napisane, dlatego że zauważyłam różnicę, jeśli jest napisane czterdzieści osiem. Naprawdę to widzę. Kupiłam wielokrotnie już Dove czterdzieści osiem godzin i to się tak dobrze nie trzymało, jak te siedemdziesiąt dwie. Dlatego teraz sięgam zawsze po siedemdziesiąt dwie godziny, ale mam swoją ulubioną taką biało-niebieską kulkę, którą Wam też ogromnie polecam, niedługo też będzie w denku. W każdym razie w ogóle produkty Dove moim zdaniem są jedne z lepszych, jeśli chodzi o antyperspiranty, te takie typowe drogeryjne. Teraz troszeczkę maseczek, moi drodzy, dlatego że ja ostatnio mam fazę na maseczki. No i zacznijmy może od tej, którą testowałam w ogóle wczoraj czy przedwczoraj i dodałam Wam też rolkę na ten temat. Możecie sobie sprawdzić, gdzieś tutaj Wam zostawię ten krótki filmik. Tam możecie zobaczyć, jak ona wygląda. I to jest maska, która jest taką wiralową, jak to się mówi, maską w Niemczech. Zrobiła tutaj totalny szał w drogeriach niemieckich. Ja kupiłam ją w drogerii Rossmann, ale wiem też, że jest w D M-ie i często jest wykupiona. Mi się udało ją złapać, no i przetestowałam. To jest maska, która jest maską kolagenową i ona ma po sześćdziesięciu minutach dosłownie wchłonąć się totalnie w twarz i ma zostać nam tylko, wiecie, taka warstwa maseczki do y, ściągnięcia, ale y, wszystko ma się porządnie wchłonąć w buźkę. I rzeczywiście tak jest, bo ona się ładnie wchłania, ale ja już mówiłam Wam w tej rolce, że spodziewałam się większego takiego glass skin, bo ona też ma właśnie dawać ten efekt glass skin. Zdecydowanie ona tę skórę wygładza. Skóra jest taka bardzo napięta, więc gdzieś tam w tym kierunku glass skin idzie, bo rzeczywiście te, ta skóra um, była taka wygładzona, ale nie widziałam jakiegoś dużego rozświetlenia. Niemniej uważam, że jest to bardzo fajna maska, bo jest dobrze wycięta, całkiem fajnie wycięta i ma przyjemny, przyjemny materiał. Jest z fajnego materiału wykonana, stąd To nakładanie jest też bezproblemowe, bo wiecie, jest dużo tych masek takich bardzo twardych, jakichś odstających, ciężko jest je nałożyć, spadają, ześlizgują się, a tutaj nie było tego problemu, może gdzieś tam w strategicznych miejscach, takich jak tutaj przy nosie, gdzieś troszeczkę nie dolegała. Maska, którą natomiast bardzo lubię i wydaje mi się, że większość z Was ją lubi, bo ona też ma swoje pięć minut w tym beauty świecie, to są maski ogólnie Mediheal, czyli wszystkie maski tak naprawdę, <laughs> jakie produkuje ta marka, czy to jest nawilżająca, czy rozświetlająca. To są maski, które rzeczywiście fajnie działają, bardzo ładnie nawilżają twarz, są też dobrze wycięte i wykonane z takiego przyjemnego, cieniutkiego materiału, więc też fajnie dolegają i rzeczywiście ta aplikacja i ten cały proces jest niesamowicie przyjemny. Także ja tu miałam maskę aloesową, no i ona ładnie nawilżyła skórę. I teraz maska z Kimoco Beauty. Też kupiłam parę tych produktów w drogerii w Polsce. To jest maska ujędrniająca i re-, regenerująca ze śluzem ślimaka. I też lubię te maski, one bardzo podobnie działają do tych, z tym, że jeszcze po prostu sobie testuję, trochę mniej ich, mam mniejsze doświadczenie z nimi, ale są jak najbardziej poprawne, też dobrze wycięte, też przyjemne w nakładaniu, no i rzeczywiście widać duże nawilżenie i taki, taką, wiecie, regenerację, powiedzmy, taką, jaką możemy sobie zrobić w domu. Tutaj ma, tutaj mam maskę taką Disneyową z princeską. To są takie szybkie zabiegi spa, coś tam zostaje na tej twarzy, jakieś nawilżenie, ale wydaje mi się, że często takie maski, właśnie te princeski, jakieś disneyowe, to ludzie kupują po prostu też często oczami. W każdym razie była poprawna jak najbardziej, tutaj nic się nie działo i ona zdecydowanie nawilżyła skórę, także pewnie gdzieś tam jeszcze coś podobnego u mnie się pojawi. Mam też jeszcze kilka do przetestowania. I teraz czas na kolorówkę. Zużyłam, słuchajcie, rzęsiory. Rzęsy, które Wam polecałam w ulubieńcach, do których te, też Was odsyłam. Gdzieś tutaj też znajdzie się film. I to są rzęsy z Temu, kupione za chyba dwa euro, więc więcej niż dziesięć złotych nie będą Was kosztować. Pięć par mięciutkich rzęs. Dzisiaj mam też jedną parę na sobie i to są rzęsy, które po prostu świetnie się kleją. Mają bardzo cieniutki pasek, jak takie rzęsy z Ardell. Tusz do rzęs, który już Wam wielokrotnie polecałam i też mówiliście mi, że jednym z Was pasuje, jednym nie, ale wiecie, ile ludzi, tyle opinii. To jest tusz z Essence, ta różowa wersja I Love Extreme. I już dawno go nie używałam, bo teraz mam ten złoty panorama od L'Oréal. Natomiast to jest tusz, który mm, Jest dobry jak za tę cenę, uważam, bo kosztuje też niewiele, może z trzy albo cztery euro max, ale rzeczywiście robi coś z moimi rzęsami. Ja nie lubię takich maskar, które, wiecie, tylko suną po tych rzęsach i nie zostawiają nic, albo tylko je lekko wydłużają i są takie po prostu same w sobie suche. A to są jednak maskary, właśnie na przykład ta, czy ta z Panorama, które trochę te rzęsy może nie tyle oblepiają, ale rzeczywiście widzę, że ten tusz na tych rzęsach jest. Także mm, tak chyba powinno być z tuszami do rzęs, tylko że on czasami potrafi robić takie grudy, jak źle nim wyczeszecie, mus-, musicie po prostu z nim uważać. Ale zdecydowanie pogrubia rzęsy i ten tusz siedzi na tych rzęsach, moi drodzy. Także za tę cenę ja będę na pewno do niego wracać. Moi drodzy, torba jest pusta i myślę, że wystarczająco się tutaj nagadałam i takie denka, takie wielkości chyba są ok. Chociaż nie ukrywam, może kiedyś te denka zdarzą się jeszcze dłuższe. Dajcie też znać koniecznie, czy lubicie dłuższe denka, czy takie Wam odpowiadają. No i proszę Was bardzo o kciuki w górę, dlatego że to mnie niesamowicie motywuje. Powiem Wam, że jak ja widzę te kciuki, to od razu już mi jest lepiej. I oczywiście o subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, żebyście byli ze mną na bieżąco. Dziękuję Wam ślicznie dzisiaj za uwagę. Trzymajcie się. Pa!